Dzień dobry Państwu, witam Państwa w wideopodcaście Czystej Gospodarki Impactu Gospodarka na Nowo. Znajdujemy się w biurze Crido w Generation Park Z. Ja nazywam się Maryjka Szurowska, jestem autorką codziennego newslettera trzysta sekund, a ze mną jest dzisiaj pani dyrektorka komunikacji McDonald's Polska, pani Anna Borys-Karwacka. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Pani dyrektor, czy jadła już pani McPlant?
No niestety nie, bo jest to absolutnie świeży news sprzed z zeszłego tygodnia. Nasza centrala ogłosiła wprowadzenie na rynek nowego produktu, produktu roślinnego, który będzie poszerzał nasze menu. Na razie jest w fazie końcowej testów i teraz kolej na rynki, które będą mogły sięgać po ten produkt i testować go lokalnie po to, żeby sprawdzić, na ile jest zapotrzebowanie na taki właśnie produkt.
A proszę powiedzieć, jak to wygląda w McDonald's? Czy jakby centrala stwierdza, dobrze, to teraz testujemy to na tym i na tym i na tym rynku, czy rynki mają jakąkolwiek autonomię w decyzji?
Wszystko zależy od tego, znaczy każdy rynek rządzi się swoimi prawami i oczywiście te decyzje są podejmowane w oparciu o badania realizowane właśnie na tych rynkach. Także tutaj jest oczywiście pewna, pewna dowolność, nie, nie całkowita, bo jednak nasze menu jest w pewnym stopniu wystandaryzowane. Natomiast jeśli chodzi o takie produkty nowe, które wchodzą na rynek, które, co do których opinia społeczna, konsumenci mogą mieć różne podejście, no to tutaj jest pewna elastyczność i musimy najpierw po prostu sprawdzić, na ile ten produkt się, się po prostu lokalnie przyjmie.
Czyli jeszcze pani nie może powiedzieć, czy wchodząc do restauracji McDonald's będziemy mogli zamówić McPlant w Polsce?
Na razie niestety nie, natomiast w tej chwili jesteśmy w końcówce testów naszego lokalnego burgera roślinnego, który jest w tej chwili dostępny w kilkudziesięciu restauracjach i wydaje się, jest duże prawdopodobieństwo, że wejdzie do naszego menu w przyszłym roku.
Często w naszych podcastach zaczynamy rozmowę od pytania, czym zajmuje się pani lub pana firma, co w przypadku McDonald's wydaje się może troszeczkę absurdalnym pytaniem.
Mhm.
Ja niemniej po nie sięgnę, ale je doprecyzuję. Czym zajmuje się McDonald's w pandemii?
<clears throat> McDonald's zajmuje się dokładnie tym, co, czym, czym zawsze, czyli zapewnianiem dostępnych, smacznych posiłków swoim gościom i realizujemy tę misję no, jak na razie nieprzerwanie, pomimo ograniczeń, które są na nas nakładane. Mamy jednak kanały sprzedaży, które są na tyle bezpieczne i, i na tyle dostępne, że możemy kontynuować działalność. W tej chwili nasza sprzedaż jest ograniczona do sprzedaży na wynos, na linii drive i w dostawach.
No właśnie, wydaje się, że McDonald's jest idealnie przygotowany pod pandemię, dlatego że macie linię Drive. Proszę powiedzieć, czy właśnie ta linia Drive oraz zamówienia online i te na wynos wyrównały zamknięcie restauracji, jeśli chodzi o wolumen sprzedaży?
Nie, absolutnie to nie jest, są wielkości, które wyrównują tę normalną sprzedaż. Tutaj mamy, notujemy bardzo duże spadki. Podczas tego pierwszego lockdownu sięgały one sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, a więc to są naprawdę poważne spadki sprzedaży. Jeśli chodzi o delivery, czyli, czyli sprzedaż w dostawie, to rzeczywiście ona rośnie, natomiast wciąż rośnie z dosyć niskiej bazy, to jest cały czas dosłownie kilka procent sprzedaży. Także tutaj trudno mówić o jakiejkolwiek kompensacji. Natomiast to, co się dzieje, to rzeczywiście no, coraz więcej się pojawia możliwości jakby kontaktu z marką, sięgnięcia po markę, po, po nasze produkty, więc to pewnie można powiedzieć, że ludzie, konsumenci, goście przyzwyczajają się do jakby nowych kanałów, natomiast absolutnie nie jest to sytuacja, w której tutaj możemy mówić o jakiejś kompensacji.
Okej, czyli jakby zwiększyliście dostępność produktu dzięki pandemii, natomiast nadal jest to sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, które jest no, no bardzo dużym, dużą stratą.
Mhm.
I pytanie...
Znaczy te sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent to było, tak jak mówię, na początku lockdownu, w tym pie-, w tej pierwszej fazie. W tej chwili trudno powiedzieć, bo tak naprawdę mamy dopiero tydzień od wprowadzania tych nowych obostrzeń, więc myślę, że te liczby są na razie jeszcze niestabilne i też tak naprawdę czekamy na, na kolejną konferencję i, i, i na, na kolejne dane, kolejne liczby i kolejne decyzje. Będziemy wiedzieli pewnie, co nas czeka i, i, i na ile możemy dalej po prostu funkcjonować w taki sposób jak teraz.
Jasne, i właśnie to jest to, jest to pytanie, jakim kosztem możecie kontynuować swoje funkcjonowanie? Mam na myśli to, ile osób na przykład zwolniliście w związku z pandemią.
Jak na razie udało nam się przejść przez pandemię z całym zespołem i to było nasze założenie od początku, że bardzo nam na tym zależało. To nie jest łatwe, bo jesteśmy firmą franczyzową, więc tak naprawdę większość restauracji w Polsce jest prowadzonych przez naszych franczyzobiorców, a więc, a więc niezależnych przedsiębiorców. dziewięćdziesiąt procent restauracji jest w tej chwili McDonald's w Polsce należy do franczyzobiorców, więc tutaj nie możemy mówić o jakiejś centralnej decyzji, ale o wspólnym porozumieniu i o jakimś oparciu się na, na, na wartościach i na działaniu w, w, w pewnym wspólnym kierunku. Także ten pierwszy okres udało nam się przejść bez, bez redukcji. W dużej mierze dzięki również wsparciu rządu, które było skierowane do, do gastronomii.
No właśnie, jak wysokie było wsparcie dla McDonald's ze strony rządu?
Znaczy tutaj mówimy o wsparciu dla naszych, przede wszystkim dla naszych franczyzobiorców, a więc dla przedsiębiorców, którzy prowadzą restaurację pod szyldem McDonald's. I to wsparcie obejmowało przede wszystkim miejsca pracy. To jest, to jest można powiedzieć, ta, ta pula, z której korzystaliśmy i które zostało wykorzystane skutecznie, bo rzeczywiście udało nam się przejść przez ten pierwszy okres pandemii z całym zespołem i uniknąć obniżenia zatrudnienia.
McDonald's jest bardzo dużą firmą, która ma ogromną infrastrukturę. Mam na myśli tutaj restaurację, także infrastrukturę ludzką. Nie wszyscy mogli pracować w tym czasie. Proszę powiedzieć, czy McDonald's w jakiś sposób włączył się w działania jakby zwalczające skutki pandemii w, w tym okresie pierwszym, jak i czy planujecie to, to zrobić w tym momencie?
Włączyliśmy się przede wszystkim w tym pierwszym okresie w akcję wspierania posiłkami szpitali, które walczyły z koronawirusem. W tym pierwszym okresie byliśmy, myślę, dużym uczestnikiem akcji Wzywamy Posiłki i, i dostarczyliśmy w sumie razem z naszymi franczyzobiorcami oczywiście siedemdziesiąt tysięcy posiłków do szpitali, ale też do innych instytucji, które tego potrzebowały. No i to był taki nasz wkład, który, który my i nasi franczyzobiorcy mimo bardzo trudnej sytuacji, w której się znaleźli, jednak zdecydowali się wnieść.
No i właśnie teraz tak chciałam też wrócić do tego pytania, które zadałam na początku, do tego wątku, które, które omawiałyśmy na początku, to znaczy do tej roślinności w, w menu.
Mhm.
Wasza marka słynęła z takich wypowiedzi, że no okej, my możemy tutaj zrobić roślinne menu, czy bardziej zbilansowane, bardziej zdrowe, natomiast nie możemy zmusić naszych klientów do zjedzenia tego. I właśnie to jest moje pytanie, czy ta zmiana, to ogłoszenie McPlant, czy tak jak Pani wspomniała teraz testowanie tych roślinnych produktów, to jest jakaś zmiana postpandemiczna, czy już jakby jest wynikiem jakichś bardziej strukturalnych przemyśleń na ten temat?
Mhm. Wprowadzenie tego nowego produktu jest wynikiem długofalowych działań dostosowujących nasze menu do oczekiwań i potrzeb naszych gości. I tutaj absolutnie nic się nie zmieni. Zawsze będziemy i działamy tak, że po prostu odpowiadamy na te potrzeby. Jeżeli one się pojawiają, to no, mamy nadzieję, że będziemy mieć ofertę dla, dla, dla tych osób, które do nas przychodzą. No i ta opcja roślinna, czy też ta ogłoszona właśnie w zeszłym tygodniu, czy ta, którą my testujemy w tej chwili w Polsce, służy właśnie odpowiedzi na te potrzeby, które się pojawiają.
Dobrze, też jakby Potrzebą pewną klienta jest, zwłaszcza w tym roku, kiedy bardzo dużo globalnych marek ogłasza neutralność klimatyczną, w sensie jakiś, jakiś datę wyznaczają sobie, kiedy osiągną tę te, te neutralność klimatyczną.
Mhm. Mhm.
W waszym raporcie, który gdzieś tam leży na stole, piszecie o tym, że chcecie do dwa tysiące trzydziestego roku obniżyć emisję C O dwa ze wszystkich jakby źródeł dostaw i, i, i od swoich dostawców o trzydzieści jeden procent.
Mhm. Mhm. Mamy dwa zobowiązania. Pierwsze dotyczy naszych restauracji i biur i to jest trzydzieści sześć procent do dwa tysiące trzydziestego roku. I drugie zobowiązanie dotyczy naszego łańcucha dostaw. Tutaj w Polsce to jest, znaczy zobowiązanie jest globalne, natomiast oczywiście my tutaj się skupiamy na Polsce i to jest trzydzieści jeden procent w odniesieniu do dwa tysiące piętnastego roku.
No właśnie i teraz jeżeli spojrzymy na przykład na takiego Google'a, to można trochę powiedzieć, dlaczego tak mało, bo Google w tym roku powiedział, że, że obniży, znaczy, że będzie neutralny klimatycznie właśnie do, tej, do tego dwa tysiące trzydziestego roku, z czego wynika to, że wasza deklaracja jest no, o siedemdziesiąt punktów procentowych niższa.
Mhm. Znaczy, to oznacza tak naprawdę bezemisyjny wzrost dla nas i to jest to wyzwanie, które mogliśmy podjąć, ambitne, związane z bardzo wieloma sektorami, z którymi współpracujemy, bo tak jak mówię, to, no to ono obejmuje nie tylko nas jako restaurację, czyli to, co jakby nad czym mamy pełną kontrolę i gdzie tutaj możemy pewne działania spójnie prowadzić, ale przede wszystkim współpracę z bardzo wieloma producentami rolnymi, bo w Polsce McDonald's współpracuje z czterdziestoma ośmioma dostawcami, natomiast bezpośrednio, natomiast pośrednio to jest kilkadziesiąt tysięcy gospodarstw rolnych, z którymi jakby poprzez naszych dostawców pracujemy. No i to jest ogromne wyzwanie, bo to jest bardzo duże rozdrobnienie, to jest też bardzo specyficzny sektor, z którym się mierzymy i też bardzo ważny.
No właśnie, jest to bardzo ważny sektor.
Mhm.
W naszym newsletterze wtorkowym pisaliśmy o tym, że polskie rolnictwo jest bardzo istotną branżą, mamy bardzo duży eksport.
Mhm.
No i właśnie chciałam zapytać, jak to wygląda, jaki McDonald's ma, ma wpływ na ten sektor w Polsce, to znaczy tak, no mamy przedsiębiorców, którzy eksportują dużo, ich produkty są, zaczynają być znane na świecie i jest na, nie, na, na to zapotrzebowanie, a jednak McDonald's jest bardzo absorbujący, to znaczy no, potrzebujecie dużo.
Mhm. Mhm.
I pytanie jest takie, czy nie ograniczacie tego eksportu tak naprawdę polskim producentom rolnym?
Mhm. Myślę, że raczej stymulujemy ten eksport. Przede wszystkim dlatego, że Polska jest dla McDonald's takim, można powiedzieć, regionalnym hubem, jeśli chodzi o łańcuch dostaw. I bardzo wielu polskich producentów dostarcza swoje produkty nie tylko do restauracji McDonald's w Polsce, ale też do restauracji McDonald's na wielu innych rynkach.
Przede wszystkim w Europie. I tak jak, tak żeby zobrazować skalę, w Polsce według wyliczeń K P M G, które prezentujemy w naszym raporcie, wartość dodana wytworzona przez McDonald's i nasz łańcuch dostaw to jest cztery przecinek jeden miliarda złotych. Na sektor przetwórstwa spożywczego, który jakby potem pośrednio się przekłada oczywiście na sam sektor rolny, to jest czterysta osiemdziesiąt jeden milionów, także to jest największy, największy sektor, na który rzeczywiście wpływamy. I, no i tutaj polscy dostawcy McDonald's są na pozycji takich, można powiedzieć, regionalnych dostawców naszych.
Ale to też oznacza, że macie bardzo duży wpływ na swoich dostawców, to znaczy jakby jeżeli są, są, jesteście ich tak naprawdę jedynym odbiorcą, możecie wpływać na to, w jaki sposób prowadzą biznes, a więc i na ich emisję C O dwa.
Mhm. Mhm. Tak, i dzięki temu właśnie możemy realizować to zobowiązanie, którego się podjęliśmy, że rzeczywiście mamy wpływ, możemy wspólnie z naszymi dostawcami zastanawiać się, jakie inwestycje należy podjąć po to, żeby ten cel osiągnąć. Zastanawiać się, nie wiem, w jakim czasie, jakiego rodzaju technologie powinny być zastosowane po to, żeby jednocześnie spełniać nasze standardy w innych obszarach, ale też te standardy związane z ochroną, z ochroną środowiska.
Okej, do dwa tysiące trzydziestego roku jest jeszcze dziesięć lat i pytanie jest takie, czy u Was w firmie mówi się o tym, żeby ten cel był bardziej ambitny redukcji emisji do tego czasu?
Mhm. W tej chwili jesteśmy w takiej sytuacji dosyć, powiedziałabym, dużej niepewności i, i na razie wszelkie szacunki wydaje mi się, że są po prostu założeniami. To, z czego się bardzo cieszymy, to, że te, ten proces jest, jest realizowany zgodnie z harmonogramem. To znaczy, że w tej chwili no, jesteśmy na dobrej drodze do zrealizowania tych naszych zobowiązań. Ale oczywiście pewnie sytuacja no, pandemiczna powoduje, że nie do końca jesteśmy w stanie przewidzieć to, co się będzie działo i, i w jaki sposób będziemy mogli dalej, dalej działać. Na razie te wszystkie inwestycje środowiskowe, które zapowiedzieliśmy, one się realizują zgodnie z planem. Zmieniliśmy słomki z plastikowych na papierowe, co wiązało się między innymi z przeniesieniem produkcji słomek papierowych tutaj do Polski, do Czeladzi. Rozpoczęliśmy nasz projekt związany z przetwarzaniem naszych śmieci papierowych na, na ręczniki papierowe, na papier toaletowy. No on został przerwany w tej chwili, bo nie jesteśmy w stanie po prostu tej frakcji, nie, ma, nie, nie mamy gości w restauracji, w związku z tym te śmieci u nas nie zostają. No i nie jesteśmy w stanie w związku z, nim, z tym ich przetwarzać.
Natomiast no, jest to projekt bardzo zaawansowany. Mieliśmy go wdrażać już w tej chwili w stu restauracjach i no, mamy nadzieję, że w przyszłym roku wszystkie papierowe odpady z McDonald's będą wracać do naszych restauracji w postaci ręczników papierowych.
Od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wchodzi w Unii Europejskiej podatek od opakowań plastikowych, które nie podlegają recyklingowi. Jak duży podatek zapłaci McDonald's?
Znaczy pewnie w liczbach nie jestem w stanie powiedzieć, natomiast cały czas trwa proces zastępowania tych papierowych, przepraszam, plastikowych opakowań i, no i będzie ich coraz mniej. Kolejne jakby, kolejne jakby typy opakowań będą, będą już wkrótce wymieniane.
Jakie to będą typy opakowań?
W tej chwili chyba najbliżej mamy wymianę opakowań do sałatek
Mhm.
i sztućców.
Skoro jesteśmy przy tematach um, wege i ograniczania emisji, takiego powiedzmy trendu, który się bardzo mocno nasilił w tym roku, um, widzimy to też wśród restauracji w innych krajach, że na przykład jedna, jedna z restauracji w całej sieci jest tylko i wyłącznie wegetariańska bądź wegańska. Czy to jest w ogóle model, który w najbliższym czasie McDonald's mógłby w jakikolwiek sposób wprowadzić?
Na razie nie mamy takich planów, natomiast w, w systemie mamy, mamy też takie, można powiedzieć, eksperymentalne restauracje. Na przykład w Orlando mamy restaurację, która jest zeroemisyjna, to znaczy, która, która jest, no, no, można powiedzieć, neutralna, tak? Także zdarzają się takie właśnie eksperymenty. Na razie nie planujemy takich działań w Polsce, ale w tej chwili jesteśmy skoncentrowani trochę na innych tematach, przede wszystkim na kwestiach bezpieczeństwa i utrzymania sprzedaży.
Dobrze, proszę powiedzieć, bo jakby restauracja i sektor gastronomiczny słynie z tego, że nie zatrudnia na etat.
Mhm.
Jakby etat, o etat nie jest łatwo w, w, w tym sektorze.
Mhm.
Z tego, co możemy wyczytać w Państwa raporcie, stawiacie na to, że, że, żeby jednak dawać etaty swoim pracownikom.
Mhm.
Jak to wygląda liczbowo? Jaki udział mają w całości procesów gastronomicznych pracownicy etatowi?
Mhm. My zatrudniamy łącznie dwadzieścia siedem tysięcy osób w całej Polsce. Oczywiście to dotyczy nie tylko McDonald's Polska, ale też naszych siedemdziesięciorga, pięciorga franczyzobiorców i franczyzobiorczyń. I wszyscy nasi pracownicy, to jest element naszego standardu, są zatrudnieni na umowę o pracę. To jest to, to bezpieczeństwo oraz możliwości rozwoju są takim, oraz jeszcze elastyczność zatrudnienia, to znaczy możliwość dostosowywania czasu pracy do, do, do swoich potrzeb. To są takie elementy, które są, no myślę, że wyróżnikiem tej oferty pracy McDonald's.
Okej, to znaczy, że nie mieliście problemów takich jak dużo podmiotów z rynku gastronomicznego właśnie z etatami, ponieważ wielu przedsiębiorców z gastronomii nie dostało wsparcia rządowego ze względu na to, że nikogo nie zatrudniało na etat.
Mhm. Znaczy, no trudno mi się wypowiadać na ten temat, bo, bo pracuję w McDonald's, ale no w naszym przypadku no, wszyscy pracownicy mają po prostu umowę o pracę.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszamy do kolejnych odcinków Gospodarka na nowo.